Witam wszystkich partnerów, sponsorów, przyjaciół Górnika, dziękując im za obecność, za wsparcie dzisiejszej prezentacji, ale nie tylko za wsparcie podczas poprzedniego sezonu, no i apelując i prosząc o wsparcie i przyjaźń dalej, kiedy w tym czasie, kiedy budujemy na nowo wielkiego Górnika. E, są już z nami na scenie pani prezydent Ewa Weber, a także zarząd Górnika Zabrze, więc poproszę o przywitanie kibiców, a także o kilka słów. Pani prezydent.
Drodzy kibice, każdy nowy zaczynający się sezon to nowe nadzieje, to oczekiwania, to wyzwania. Ale nasz Górnik Zabrze zawsze wychodzi na boisko po trzy punkty i wychodzą z pełnym zaangażowaniem, determinacją i duszą zwycięzcy. Ale wiem jedno, nie byłoby takich efektów, gdyby nie wy, najlepsi kibice na świecie. Wierzę w to, że to będzie najlepszy sezon naszego Górnika. Wszystkiego dobrego!
Dzień dobry, Zabrze! Cieszymy się, że jesteśmy razem wspólnie. Wielu was jest ubranych w te znane już wam, towarzyszące nam przy domowych spotkaniach koszulki w białym, niebieskim i czerwonym, bo to są nasze kolory, to kolory Górnika Zabrze. Dzisiaj do tej gamy dojdzie jeszcze jeden. Mam nadzieję, że będzie to taki, który będzie również nawiązując do historii, która jest wielka, ale będzie również pewnym prognostykiem na przyszłość. Nie uprzedzam, choć już pewno ci, którzy śledzą media nasze, już zauważyli, social media. Mam nadzieję, że wracamy do złotej ery Górnika Zabrze.
Ja tak kończąc i po pierwsze to chciałem wam podziękować wszystkim, że tutaj jesteście i że jesteście tak zaangażowani, bo po raz kolejny udało się pobić rekord sprzedaży karnetów. Ten klub krok po kroku wstaje z kolan, zaczyna się odbudowywać i, i to jest wasza zasługa, tak jak powiedziała pani prezydent, bo to nie my, nie nasza praca, tylko dzięki wam i, i dzięki waszemu zaangażowaniu to się wszystko dzieje. My, my dalej potrzebujemy waszego wsparcia, ten klub tego potrzebuje, potrzebuje go wasz bohater, dla którego też tutaj jesteście i dla którego przychodzicie, który zaraz też wyjdzie na scenę.
I mam nadzieję, że praca i pokora pozwoli nam dotrzeć tam, gdzie wszyscy byśmy chcieli. Nie pompujmy tego balonika, tylko starajmy się wygrać każdy następny mecz przy waszym udziale, tak jak będzie to jutro, pewnie przy komplecie widzów. Dziękujemy wam bardzo.